Bardzo ważny temat dotyczący...
Smutny i statystyki są alarmujące.
Tak. Statystyki, statystyki są alarmujące, dlatego że mamy w Polsce bardzo dużo samobójstw, ale przede wszystkim samobójstwa dotyczą mężczyzn. Jeżeli mamy trzynaście osób dziennie popełniających samobójstwa, to aż jedenaście osób to mężczyźni.
Tak, w Polsce codziennie odbiera sobie życie kilkunastu mężczyzn i właśnie mężczyźni stanowią e, większość tej smutnej statystyki. E, I jakby ciężko pomóc, bo metody, które wybierają, są takie, że czasami jakby nie można takiej osoby uratować. E, w zeszłym roku popełniono prawie pięć tysięcy samobójstw i uwaga, jedenaście na trzynaście ofiar samobójstw dziennie to są mężczyźni. Mężczyźni e, boją się często mówić o kryzysie, więc chcemy porozmawiać, co zrobić, żeby, żeby nie było tak źle, jak jest.
A w naszym studiu mamy ekspertów. Marta Nowacka, suicydolog, oraz Mariusz Węgłowski, aktor oraz były policjant. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przerażające statystyki, dlaczego mężczyźni częściej decydują się na ten ostateczny krok.
Pani Marto.
Przede wszystkim bardzo dziękuję, że możemy podjąć ten temat w telewizji śniadaniowej, bo to jest temat, którego należy dotykać i o którym należy mówić, bo jak słyszymy, jest on powszechny. Chciałabym powiedzieć, że kryzys psychiczny, taki głęboki, nieleczona depresja prowadzi do tego kryzysu samobójczego, ale kryzys samobójczy rzadko trwa chwilę. Zazwyczaj on trwa kilka tygodni, miesięcy, a czasami i lata. I mężczyźni rzadko proszą o pomoc, rzadko o swoich problemach rozmawiają. Najczęściej te problemy ukrywają, dlatego że opowiedzenie o swoich problemach e, zupełnie niesłusznie w ich oczach oznacza słabość, boją się wstydu, e, boją się osądu mm, i z tego też powodu rzadziej po prostu sięgają po pomoc.
Jeżeli mamy mężczyzn, mamy przecież braci, mamy mężów, mamy przyjaciół.
Mhm.
Jak rozpoznać, że coś dzieje się nie tak, żeby no, w odpowiednim momencie zareagować?
Mhm. Symptomy takie, które możemy zauważyć, one bardzo często tożsame są z symptomami depresyjnymi. U dziewięćdziesięciu procent osób, które popełniły samobójstwo, zdiagnozowana była nieleczona depresja. Dlatego też tak podkreślam, jak bardzo ważne jest sięganie po pomoc specjalistyczną, psychiatryczną, po farmakologię w leczeniu depresji. Te symptomy najczęściej będą, wtedy człowiek, który jest w takim kryzysie psychicznym, charakteryzuje się tym, że cierpi ogromny ból psychiczny, takie poczucie beznadziei i bezradności. Bardzo często pojawiają się zdania typu, że wolałby zniknąć, że na następne święta będzie wam lepiej beze mnie. Są to takie bardzo niepokojące zdania, które już powinny nam zapalać gdzieś czerwoną lampkę. Oprócz tego następuje taki kryzys w obszarze wartości, relacji międzyludzkich. Te osoby zaczynają się izolować. Oczywiście następuje ta faza bardzo głębokiego smutku, symptomy typu bezsenność lub nadmierna senność, ale przede wszystkim takie zapadanie się w sobie. Czasami też zachowania agresywne i o ile te zachowania agresywne, to wywalanie emocji na zewnątrz jeszcze, um, jeszcze świadczy o tym, że ktoś walczy, to w momencie, kiedy człowiek już zaczyna e, znikać sam w sobie, zaczyna popadać w tą taką totalną ciemność, wtedy już um, dzieje się niebezpiecznie.
Mariusz, jesteś aktorem, ale byłeś w swoim życiu długo policjantem, w tym kontrterrorystą. Widziałeś ludzi w kryzysie, sam często byłeś w kryzysowych sytuacjach. Jak ludzie sobie radzą, jak ty sobie radzisz w takich sytuacjach trudnych? Jak mężczyźni sobie radzą?
Mam wrażenie, że mhm. Pewnie nie ma recepty jakiejś takiej ogólnej dla wszystkich, ale mam wrażenie, że każdy indywidualnie w jakiś sposób radzi sobie z tymi rzeczami. No niestety miałem takie doświadczenia życiowe i widziałem w tych kryzysowych sytuacjach, jak różni, różni ludzie różnie reagują na stres. Myślę, że pod, tą, pod tym płaszczykiem, pod skórą takiego faceta, jakiś taki stereotyp, że facet zawsze, zawsze da sobie radę, że, że musi sobie poradzić właściwie, bo nie ma się za bardzo gdzie odwołać. Często właśnie, często wewnątrz są tacy empatyczni, uśmiechnięci ludzie, którzy sobie właśnie zamykają się trochę, nie radząc sobie z tym wszystkim. Ja miałem o tyle szczęście, że miałem jakiś taki wentyl bezpieczeństwa w postaci muzyki, w postaci sportu i te negatywne emocje potrafiłem wyrzucić. Myślę, że nieźle sobie z tym radziłem, natomiast no niestety obserwowałem takie historie no, dramatyczne, gdzie widziałem dokładnie to, co powiedziała Marta, jak, jak faceci, prawda, mężczyźni e, odważni i konkretni po prostu gasi, gasnęli sami w sobie, prawda? No to rzeczywiście jest bardzo, bardzo nieprzyjemny moment patrzeć na coś takiego, ale wtedy właśnie potrzebna jest ta pomoc, bo co najważniejsze, chyba, chyba to jest jakby przewodnia myśl naszego spotkania, że z tego można wyjść.
Jesteś ambasadorem tej akcji.
Tak, dokładnie, dokładnie. Zmień bieg, zdrowie to siła. Tak się nazywa ta akcja Dolnośląskiego Centrum Zdrowia Psychicznego, firmowana przez pana marszałka Dolnośląskiego Województwa. Jak usłyszałem o niej, zaproszono mnie do, do tego, to na, właściwie nie zastanawiałem się ani chwili. Chociaż nie byłem świadom, że statystyki są aż tak przerażające.
Okropne. Pięć tysięcy tak osób rocznie. To znika po prostu miasteczko w Polsce.
Tak.
I teraz Jeżeli widzimy, bo pani mówiła o tych symptomach, jak e, obniżony nastrój, takie rzucanie zdań, w święta mnie nie będzie, będzie wam łatwiej beze mnie, wyłapujemy to, jak w delikatny sposób takiej osobie pomóc?
Czasami nie w delikatny, czasami trzeba bardzo bezpośrednio,
Żeby jej nie...
Ale wprost spytać się, chcesz popełnić samobójstwo?
wprost, wprost i
Tak po prostu twarz?
pytać wprost, czy, czy masz myśli samobójcze. Tak, jeżeli mhm. obserwujemy, że ta osoba zaczyna gasnąć i zapadać się w sobie, e, spytanie wprost, czy masz myśli samobójcze, wcale nie sprowokuje, to jest mit, e, wcale nie sprowokuje, że my e, popchniemy tą osobę do tego, e, żeby odebrała sobie życie, ale e, to pytanie może otworzyć wrota właśnie do skutecznej pomocy, do sięgnięcia po, wizy- do wiz- po wizytę właśnie psychiatryczną, po psychoterapię, po farmakologię albo po prostu po wezwanie karetki pogotowia. Przede wszystkim tak, z Mariuszem jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby powiedzieć, że z kryzysu psychicznego, kryzysu samobójczego da się wyjść. Ja znam mnóstwo ludzi, którzy z tego wyszli i żyją szczęśliwym życiem. I chciałabym, żeby właśnie też taka, taka myśl została z naszymi widzami, że warto sięgać po pomoc, że sięganie po pomoc to jest żaden wstyd, to jest wręcz bohaterstwo i udzielanie tej pomocy, bo czasami osoby, które są w głębokiej depresji, w głębokiej kryzysie, kryzysie psychicznym, nie mają same siły, aby po tą pomoc sięgnąć. Dlatego po prostu podajmy tą rękę, zaprowadźmy do lekarza i dajmy obecność oraz poczucie, że są dla nas ważni.
Przyglądajmy się naszym bliskim mężczyznom.
No ale Mariuszu, to to co byś, ty jak facet facetom, to co byś powiedział mężczyznom, którzy czują, że dopadł ich jakikolwiek kryzys, co możesz im powiedzieć?
Powiem po męsku, panowie, nie możecie kozaczyć, to do niczego nie prowadzi. Każdy z nas próbuje być konkretny, próbuje być silny, ale w momentach, kiedy czujemy jakieś symptomy, po prostu sięgnijmy po tę pomoc. Po, tak po prostu po ludzku.
Tak, tak, nie bójmy się prosić o pomoc i e, przyglądajmy się naszym bliskim.
Po męsku również.
Czasami jedna rozmowa może uratować życie, nawet taka odbyta e, ze specjalistą po drugiej stronie telefonu, którego nie znamy. Jest telefon zaufania, czynny całodobowo. sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. Sięgnijcie po słuchawkę, zawsze warto porozmawiać.